Ponad miasta, nad wioski, niechaj czuwa Duch Boski. Dary łaski niech rozsypie w narodzie, czy biesiada, czy praca, niech wam serce obraca ku miłości i zgodzie.
Jestem śmierć nieubłagana, stoję u cieni już od rana. Szukałam cię, królu Herodzie, już wszędzie, po górach, po lasach, gdzie cię znaleźć będzie. W urzędzie i w sądzie, nawet w areszcie. Rozprawię się z tobą, z królewską osobą. Widzisz ten dół ciemny rozwarty pod tobą, gdzie się podzieją ty drogi szkarłaty, ta złota korona, te piękne brylanty. Chodź pod kosę, królu panie, skończę swe panowanie.
Jestem z diabłów najgorszy, dusze uczone dyplomem zaganiam swoim ogonem. Policzę grzechy dokładnie, zanim ich dopadnę. Nie jeden tu przeklina i w Wielki Piątek serdelki wcina, ale muchom się dostanie, będą jedli w piekle twarde kruchy na śniadanie.
Instrumenty już zagrały, kroczy bocian wspaniały. Idą, idą przebierance, będą śpiewki i będą tańce.
Z życzeniami zachodzimy, wiele zdrowia wam życzymy. Jak nas dobrze ugościcie, mieć będziecie syte życie.
Niebiosa się otworzyły, duszyczki się pokłoniły.
Winszujemy wam, panie gospodarzu, tym Panem Jezusem. W śrubeczku, na wianeczku, winszować nie przestaniemy, póki kolędy nie dostaniemy.
A na piecu troje, które piękniejsze to będzie moje.
Wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki, powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego.
Szczęść wam Boże w każdej porze, w polu złoty kłos. Niech wam nie zabraknie chleba, niech wam będzie lżej. Z dala niech omija bieda, szczęść wam Boże, szczęść.
Jedna kucharka, proso, żebyście nie chodzili boso. Bóg, żeby nie był głód, w każdym kątku po dziesiątku.
Dziękujemy, zdrowia, szczęścia wam życzymy, a żebyście długo żyli, a po śmierci z aniołami się cieszyli.
Niechaj będzie pochwalony Je- Jezus w stajni narodzony. Czy wpuścicie? Zaprosicie?
A witajcie, na szczęście, na zdrowie, na ten Boży rok. Byście byli zdrowi, weseli, jak w niebie anieli, cały Boży rok.
My pasterze, lud ubogi, przychodzimy w wasze progi i powiemy ładnie miło to, co nam się przygodziło.
Dziękujemy bardzo gorąco naszym dzieciom, które przybliżyły nam tę atmosferę właśnie pięknego czasu Bożego Narodzenia. Mimo że ten czas Bożego Narodzenia liturgicznie już jest historią, ale niemniej jednak do Matki Bożej Gromnicznej my pielęgnujemy te piękne tradycje, polskie zwyczaje, również te zwyczaje kolędowe. Dlatego jeszcze raz te gorące brawa dla tych naszych małych wykonawców. I zapraszam ich do zakrystii po małe niespodzianki.